Szósta kolejka PKO Bank Polski Ekstraklasy. Piątek Radomiak Termalica, Widzew Pogoń. Sobota Korona Motor, Górnik GKS. Niedziela Piast Cracovia, Lechia Arka. Poniedziałek Wisła Zagłębie. 100% PKO Bank Polski Ekstraklasy. Tylko w Canal Plus.
Nagły ostry ból znów pokrzyżował ci plany? Weź Dexak, pierwszy w Polsce deksketoprofen, który trafia w źródło problemu i przynosi szybką ulgę w ostrym bólu. Nie pozwól, by ból cię ograniczał. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Gdy raz spróbujesz Sonicare, już nigdy nie wrócisz do zwykłej szczoteczki. Philips Sonicare usuwa do 20 razy więcej płytki bakteryjnej niż szczoteczka manualna. Feel the care. Sonicare.
Kasztelan?
Niepasteryzowane.
Bardzo mi przyjemnie.
Bo to przyjemny i łagodny smak, naturalnie.
I masz waść tu sielankę.
Kasztelan niepasteryzowany. Racz waść wpaść.
Brać harnasia!
Panocki! Trzymajcie się! Harnasia brać, bo można wygrać piwo albo czterobak! Harnasia brać!
Sprawdzę, dlaczego Żatecki to najlepszy chmiel na świecie. Dbają tu o każdą szyszkę.
A w smaku jaki?
Najlepszy. Żatecki. Najlepszy w smaku.
Ty, zobacz, wystarczy, że kupię Tyskie Zero i mogę wygrać przejazd z Hołkiem. Pojeździłbym.
A ja wystarczy, że wezmę 4 tyskie gronie i mogę ze Szpakowskim mecz obejrzeć.
I wyobraź sobie, że jesteśmy z nimi na ty. No.
Załatwione, chłopaki. A teraz ty i ty.
Biegiem do Żabki.
Weź udział w konkursie i wygraj przyjazd z Hołkiem, spotkanie ze Szpakowskim i inne nagrody. Piwo Tyskie za 3,30 przy zakupie 4 sztuk z Żabką.
Super!
I tak się czujesz, kiedy wchodzi super przewaga.
Wystarczy odpowiednia przewaga i wygrywasz bez względu na końcowy wynik. Superbet. Jednym słowem super.
Kiedy zaczęły wypadać mi włosy, próbowałem to zakryć. Nie rozstawałem się z czapką, ale nadal rozstawałem się z włosami, więc sięgnąłem po Loxon Max. Loxon Max to lek numer 1 na męskie wypadanie włosów, który hamuje ten proces i stymuluje ich wzrost. Efekty są widoczne już po 8 tygodniach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Loxon Max. Działa tak, że czapki z głów.
Bardziej to ludzie. To oglądać wspólnie. Bo razem widzimy więcej. To mieć obok tych, którzy ogarniają. To wiedzieć, że idziemy razem. Strefa Inspiracji. STS.
Teraz ruszył Adrian Błąd! Adrian Błąd z dystansu! Ale super!
Out! Super. Adams gives it back to Rush. Deep shot.
Super! Yeah! Yeah! Super!
Super!
Emocje w sporcie bywają różne. Czasem jest lepiej, czasem gorzej, ale to właśnie jest super. Superbet.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz pakiet OC i AC Warty w dobrej cenie. Kup na warta.pl, u agenta lub przez telefon. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Pewni swego mają wiele powodów do uśmiechu. Zyskują nawet 800 zł za aktywne korzystanie z Alior Konta, a za wakacyjne przyjemności płacą szybko i wygodnie obrączką płatniczą.
Załóż Alior Konto, zyskaj nawet 800 zł oraz nowoczesną obrączkę płatniczą. Alior Bank.
Oczko mu się odlepiło temu autu.
To się zatenteguje.
Misiu, pakiet OC w Unika ma naprawę na miejscu i dobrą cenę. Dobry pakiet OC w Unika.
Za chwilę piłkarz milioner pokaże nam, czym jeździ.
Tym jeżdżę na trening, tym na zakupy, tym do fryzjera, tym to na reprezentację.
Wow! Ile to trzeba wydać na ubezpieczenie?
Żeby było taniej, wchodzę sobie na mubi.pl, wpisuję dane do polisy, porównuję oferty różnych firm i jestem parę stówek do przodu. Mubi. Tanio ubezpieczyć lubi.
Wkładki Tenamen zaprojektowano dla mężczyzn. Dyskretnie dopasowują się do bielizny. Nic nie widać i po temacie. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Tak sobie myślę, że niezła z nas ekipa. No bo tak. Zagrać mecz? Spoko. Jechać na biwak? Proszę. Wyskoczyć na morsowanie? Luz.
Ale myśmy nic z tych rzeczy nie robili.
Ale totalnie byśmy mogli.
Niby markizy, a takie nieoficjalne. Hit na stricte luźne spotkania.
Co to za gwiazda?
To Syriusz.
Nie, ta druga.
To Meglio.
Meglio gwarantuje doskonały połysk. Z nową formułą jest jeszcze skuteczniejszy w walce z brudem i uporczywym tłuszczem. Meglio. Doskonały połysk.
Jedno jest pewne. Bywają naprawdę ciężkie dni. Ale papier rumiankowy Regina zapewnia Ci delikatność i miękkość każdego dnia. Regina. Paper for People.
Ej, Radziu, ja tu się normalnie czuję jak w jakimś owocowym sadzie.
Co w sadzie?
Radziu, no mamy tyle smaków do wyboru. Mirabella, gruchna, jabłko z trawą żubrową i wszystkie pycha. Prawdziwie długo leżakowana łomżunia i owocowy smak. To teraz Mirabellę sobie szczelę.
No dobra, to ja walnę kruchę.
Łomża owocowa, a po imbirową skocz do Żabki.
Partnerem rozgrywek jest PKO Bank Polski, partner tytularny Ekstraklasy.